Nie ma kompletnie znaczenia, kim jest Karol Nawrocki. I nie ma nawet znaczenia, kim osobiście jest Rafał Trzaskowski, no bo on ma życiorys naprawdę dobry. Europoseł, poseł, minister, prezydent Warszawy, z pięć języków, znajomości na całym świecie. Gdybyśmy tak w oderwaniu tych dwóch ludzi od tego, kogo oni reprezentują i co popierają, mieli z jednej strony faceta ustosunkowanego na całym świecie, prezydenta Warszawy, posła, europosła, ministra znającego pięć języków, a z drugiej strony Karola Nawrockiego, no to wybór dla większości Polaków był oczywisty. Natomiast nie był oczywisty tylko dlatego, co reprezentował Rafał Trzaskowski. A okazuje się, że Polacy tego po prostu nie chcą. Polacy chcą zmian i to w zasadzie głównie młodzi Polacy. To wszystko pokazuje, że Polacy, w szczególności młodzi Polacy, chcą zmiany. I mając do wyboru tylko Nawrockiego i Trzaskowskiego, widać, że tą zmianą nie był w tym wypadku Rafał Trzaskowski i że nawet Karol Nawrocki reprezentuje tutaj zmianę, że Polacy nie chcą kierunku, w którym w tym momencie Polska idzie. Polacy nie chcą dalszej zależności od Unii Europejskiej, dalszego przekazywania kompetencji Unii Europejskiej. Polacy nie chcą masowych migracji, Polacy nie chcą Zielonego Ładu. Polacy chcą, żeby wreszcie w Polsce coś się zmieniło i nie chcą tego wszystkiego, czego również nie chcieli mieszkańcy Stanów Zjednoczonych, wybierając nawet Trumpa, tylko po to, żeby nie było tak jak do tej pory. To jest wielka chęć na prawdziwą zmianę. No i niestety w drugiej turze pole do tej <laughs> prawdziwej, wielkiej zmiany już było bardzo wąskie, ale nawet Karol Nawrocki reprezentował coś trochę bliższego tej zmianie niż Rafał Trzaskowski.